FUT Sheriff oficjalnie potwierdził nowy event. Nazywać będzie się on Joga Bonito, a zaraz pokażę wam pierwsze potwierdzone karty oraz opowiem, jak będzie on wyglądał i kogo będzie można na sto procent odblokować za darmo w zadaniach. Do tego pokażę wam również wszystkie potwierdzone S B C, powiem wam, kiedy dokładnie wleci flashback Kounde oraz pokażę inne ciekawe nazwiska, które nadchodzą do Ultimate Team. I na koniec pogadamy o nowej, nadchodzącej ewolucji dla kart osiemdziesiąt sześć. Pasować do niej ma między innymi Pina, Konate, Dybala oraz Rudiger, więc powiem wam, kiedy ona się pojawi w grze i jak się do niej przygotować. No i dzisiejszy odcinek zaczynamy od nowej informacji o tym, jaki event pojawi się w piątek, ponieważ FUT Sheriff oficjalnie napisał o tym, że Joga Bonito jest potwierdzone i nadchodzi do gry właśnie w piątek o dziewiętnastej. Jak widzicie, Endrick jest potwierdzony i również mamy informację o tym, że Heroesi będą w tym evencie. Póki co design card jest tylko i wyłącznie predykcją, ale tak jak mówię, pierwszym potwierdzonym nazwiskiem jest Endrick. Tutaj macie oczywiście informację również o tym, że jak widzicie, prawdopodobnie również Ramirez będzie w tym evencie, ale póki co tylko i wyłącznie jest predykcją i cały event powinien tyczyć się tylko i wyłącznie Brazylijczyków. Na ekranie teraz widzicie kolejną potwierdzoną kartę, ponieważ jest to Yan Couto i karta ta będzie za darmo do odblokowania w zadaniach. Na nie nie będziecie musieli wydawać ani jednego końca, żeby oczywiście takim Couto pograć. Póki co informacje nieoficjalne są takie, że wszystkie karty będą miały pięć gwiazdek sztuczek i jak widzicie, macie pokazane, jak wyglądałby ten event, gdyby w grze była Liga Brazylijska, ponieważ no, tak jak się pewnie domyślacie, gdyby taka liga była, na pewno Neymar miałby taką najlepszą kartę w tym evencie i wiadomo, że byłoby to nazwisko numer jeden, które byłoby bardzo, bardzo pożądane. Póki co wiadomo to, że karty będą w paczkach od piątego do dwunastego grudnia i cały event będzie trwał tylko i wyłącznie tydzień. No i oprócz Jana Couto i Endricka póki co nie ma więcej potwierdzonych kart. Prawdopodobnie jutro, w środę i tak dalej, i tak dalej będziemy dostawać kolejne potwierdzone karty, także w odcinku czwartkowym wam, wam wszystko podsumuję, powiem, jak będą wyglądały dokładnie karty, pokażę wszystkie oficjalne statystyki i powiem, kto będzie w S B C, także warto tego suba mieć, ponieważ aktualnie ponad połowa ludzi, którzy oglądają moje odcinki, tego suba nie mają, także jak możesz, tego kliknij, bardzo Ci dziękuję, ponieważ chciałbym w końcu dobić do dwudziestu czterech tysięcy subów, a brakuje naprawdę niedużo, także z góry dziękuję. No i jak widzicie, cały event ma tyczyć tylko i wyłącznie Brazylijczyków, o czym mówiłem, i nazwisk, które mogą być w evencie, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zaczynając od Antonego, po Rodrygo, po Gabriela Silva, który ma ogromny potencjał, jest oczywiście Estevao, Rafinha, David Neres, Eder, Gabriel Militao i tak dalej, i tak dalej, ponieważ prawdopodobnie w tym evencie nie będą tylko i wyłącznie karty ofensywne, ale również będą i karty bramkarzy, i karty obrońców. Tak jak widzicie, Brazylijczyków w grze jest masa, oczywiście szansa, że E A da jakąś inną narodowość, też jest bardzo duża. Może zobaczymy Brazylijczyków, może zobaczymy Portugalczyków, może zobaczymy Urugwajczyków, nie wiem, jak E A pójdzie jakimś ślaczkiem, niby event nazywa się Joga Bonito, czyli powinien tyczyć tylko i wyłącznie Brazylijczyków, ale zobaczymy, ponieważ E A doskonale wiecie o tym, że bardzo lubi kombinować, także potencjał jest bardzo duży, ale więcej informacji w czwartek, wiecie co robić, żeby tego odcinka nie pominąć. Natomiast oprócz tematu ewolucji, do której przejdziemy zaraz, temat nadchodzących S B C, czyli coś, co zawsze jest bardzo, bardzo interesujące. Na sam start dzisiejsze Dzisiejsze S B C o Kounde, ponieważ dokładnie pierwszego grudnia, czyli w poniedziałek, powinno się takie S B C pojawić. Jak widzicie, mamy informację o tym, jak ten Kounde będzie wyglądał. Cała karta, playstyle, statystyki i tak dalej są już oficjalnie potwierdzone i macie napisane, że karta ta będzie miała alternatywną pozycję na S O, ponieważ nominalnie będzie na prawej obronie. Oprócz tego będzie miała ona szary quick step, szare wślizgi, będzie miała długie podania i główki oraz oczywiście będzie miała cztery gwiazdki słabszej nogi, no i pozycję boczny obrońca z plusem oraz rozgrywający boczny obrońca z plusem. Sama taka karta ma kosztować w S B C póki co trzysta osiemdziesiąt tysięcy coinsów, takie są jeszcze nieoficjalne informacje, także zobaczymy. Według mnie, jeżeli cena się potwierdzi, no to karta będzie mocno pięćdziesiąt pięćdziesiąt dla osób, które potrzebują faktycznie solidnego obrońcy i są fanami Barcelony, będzie warto, ale jeżeli szukacie typowo solidnego obrońcy meta, a, a nie jesteście fanami Barcelony, to według mnie za czterysta tysięcy coinsów dużo lepiej tej karty nie robić i zrobić sobie na przykład jakąś inną kartę typu Carlos Alberto, który był ostatnio jako Matchday Icon Pick. Informacja również o tym, że nadchodzi zawodnik miesiąca Ligi Hiszpańskiej, o czym mówiłem ostatnio. Karta ta powinna się pojawić w grze już w sobotę, czyli tak naprawdę dwa dni temu, ale tej karty do, do, do tej pory nie dostaliśmy, e, także wydaje się, że dzisiaj w poniedziałek albo jutro we wtorek maksymalnie, e, taka karta powinna się pojawić. I póki co również oficjalnej informacji nie ma, kto taką kartę zawodnika miesiąca wygrał, ale według mnie opcje są dwie: albo wygra Lamine Yamal i jego karta będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób, albo wygra Gerard Moreno i jego karta będzie wyglądała w taki sposób. Raczej nie biorę pod uwagę tego, że wygra Mbappe, ani Griezmann, ani Oyarzabal. Raczej według mnie Yamal i Gerard Moreno zasłużyli najbardziej, ale wiadomo, że tutaj głosują ludzie i może się wydarzyć, wydarzyć wszystko, także tak jak powiedziałem przed chwilą, albo Yamal, albo Gerard Moreno mniej więcej, no i oczywiście karta albo dzisiaj, albo jutro w S B C. Oprócz tego najważniejsza informacja jest taka, że dzisiaj po południu albo o piętnastej, albo o siedemnastej, albo może jak już oglądacie ten odcinek, to ta karta jest już w grze, powinien się pojawić również zawodnik miesiąca Ligi Kobiecej z Hiszpanii. I tak jak mówiłem ostatnio, wszystkie najważniejsze źródła zajmujące się informacjami o E A F C publikują to, że Pina jest główną faworytką do tego, żeby takiego potma wygrać. Nie ma oficjalnej informacji, kto go wygrał, no i ja osobiście modlę się, aby to nie była Pina, ponieważ takie S B C pewnie kosztowałoby maksymalnie sto pięćdziesiąt tysięcy coinsów i wiadomo, jakby się to skończyło, że każda karta Piny no biegałaby po prostu w każdym składzie, także ja osobiście modlę się, żeby takie S B C nie wleciało. No i szczerze wam powiem, że wydaje mi się, że nawet jeżeli ludzie zagłosują na tą Pinę, żeby ona tego potma miała, a na pewno się tak dzieje, to według mnie jej może to delikatnie przekręcić, ponieważ faktycznie jej karta specjalna kosztuje prawie milion coinsów, a pewnie taki potm kosztowałby w S B C około sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy coinsów, więc raczej jej takiej sytuacji by nie chciało. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście w czwartkowym odcinku wam podsumuję, jakie S B C wyszło i czy warto je wykonać. A teraz przejdziemy na koniec do predykcji flashbacków, ponieważ ostatnio jej na pewno się bardzo mocno rozkręciło. Pojawiło się kilka flashbacków pokroju Gyökeresza, e, Reiten, czy chociażby Sane i na pewno jej ten temat będzie kontynuowało podczas przyszłych eventów, także kilka kart, które znalazłem na Twitterze i są kartami najciekawszymi. Na sam start Reus ze złotym ślaczkiem, świetne tempo, świetne strzały, bardzo dobre podania, fajne gwiazdki, oczywiście karta, którą nie byłoby ciężko zgrać. Osobiście jestem fanem Reusa, naprawdę lubiłem go jak grał, mimo to, że nigdy jakoś mocno Borussii nie, nie kibicowałem, to naprawdę Reusem bym w grze pograł.
No i karta kozacka, ponieważ Son, wiadomo, że karta, która no naprawdę dużo ludzi tego zawodnika lubi. Są złote fineski, są cztery na pięć gwiazdek, świetne tempo, świetny dribbling. Wiadomo, że ciężko byłoby go zgrać, ale jeżeli cały czas macie ewolucję, która daje karcie maksymalne zgranie, to naprawdę byłoby warto ją trzymać, ponieważ taki Son wydaje mi się, że naprawdę mógłby nie być drogi, a na pewno do dużej ilości składów ludzie by go chcieli. No i karta chyba najciekawsza, ponieważ niby statystyki są słabe, nie są jakieś mocno ciekawe, oprócz oczywiście tempa i driblingu i gwiazdek, ale weźcie pod uwagę to, że karta, która ma osiemdziesiąt sześć overalla i w przyszłości pasowałaby bardzo szybko do ewolucji, także według mnie Kingsley Coman, ja osobiście bym go nie odrzucał, raczej karta z takimi statystykami nie powinna być droga i moim zdaniem warto by go wykonać, ponieważ na pewno będzie w przyszłości do ewolucji pasował. Także osobiście jeżeli FUT Sheriff albo Asyfoot, e, którą z tych trzech kart potwierdzi, to w kolejnym odcinku wam dam znać, czy taka karta się pojawi. No i dwie karty, które pokazywałem wam już w ostatnim odcinku, czyli Olise oraz Rudiger. Cały czas również na te karty czekamy i tak jak powiedziałem przed chwilą, jeżeli jakaś karta będzie zlikowana oficjalnie, to w kolejnym odcinku wam powiem, czy będzie w ogóle warto wykonać to S B C. A jeżeli chciałbyś w bardzo prosty sposób codziennie zarabiać coinsy i chciałbyś, aby twoja lista transferowa każdego dnia wyglądała mniej więcej w taki sposób, jak widzisz aktualnie na ekranie, to cały czas pamiętaj o tym, że możesz wbijać na mojego Discorda handlowego. Właśnie dzisiaj wystartował nowy limit miejsc, ponieważ mamy nowy miesiąc, jest ich dokładnie czterdzieści, więc kto pierwszy kupi, ten lepszy. W zeszłym miesiącu w listopadzie zeszło tych miejsc ponad sześćdziesiąt, także naprawdę szybko się one sprzedały. Wydaje mi się, że teraz też wyprzedadzą się bardzo, bardzo szybko. No i aktualnie na ekranie widzicie jakieś przykładowe, losowe informacje, które publikuję na aż trzynastu specjalnych kanałach, do których oczywiście dostajecie dostęp po zakupieniu rangi. Natomiast więcej szczegółów o Discordzie macie w linku w opisie. No i na Discordzie macie też kanał Opinie Handlarzy, gdzie macie ponad sto pięćdziesiąt opinii ludzi, którzy już taką rangę mają. Tam możecie zobaczyć, czy oni polecają, jak to wyglądało, ile zarobili, czy są zadowoleni. Także jeżeli się wahasz, to wpadaj poczytać. No i oczywiście link do Discorda macie w opisie, tak jak powiedziałem przed chwilą. Wbijajcie, kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszam. W końcu przechodzimy do tematu chyba najciekawszego w dzisiejszym odcinku, czyli ewolucja dla kart osiemdziesiąt sześć, w tym dla Piny. Dostaliśmy informację o tym, że właśnie takie ewolucje nadchodzą, że będą one mocno boostowały statystyki i oczywiście, że Pina i Dybala będą do tej ewolucji pasować. Z wiadomych przyczyn jak zawsze tego źródła nie pokazuję, także dla dobra inwestycji, no i dla dobra ewolucji wiecie, jak to wygląda. Natomiast teraz przeczytam wam, jakie wymagania dla napastnika będą, no i oczywiście pokażę, jakie te karty powinny pasować. Na sam start wiadomo o tym, że karty te będą musiały mieć maksymalnie osiemdziesiąt sześć overalla i będą musiały mieć maksymalnie osiemdziesiąt sześć strzelania oraz maksymalnie osiemdziesiąt siedem driblingu. Jeżeli sobie takie filtry zastosujecie, to pokażę wam się potencjalne karty, które oczywiście będą do tej ewolucji pasować, natomiast weźcie pod uwagę to, że na pewno do-, dojdą tutaj jakieś inne wymagania, o których jeszcze nie wiemy i na pewno nie wszystkie te karty będą pasowały, także oczywiście patrzcie na to wszystko przez palce. Cała ta ewolucja powinna się pojawić prawdopodobnie dopiero po evencie Joga Bonito, natomiast wszystkie ewolucje, które wam pokazałem w ostatnich odcinkach, aktualnie się już pojawiły, także póki co ta skuteczność moich ewolucji, które wam likuję, naprawdę jest bardzo, bardzo duża. No jak widzicie, mniej więcej te karty, które powinny pasować na sto procent, to na przykład Dybala, który właśnie po zastosowaniu ewolucji mógłby pasować w ta i mógłby, mógłby wyglądać w taki oto sposób. Mniej więcej Pina, która oczywiście byłaby kartą główną i po całej ewolucji mogłaby wyglądać w taki sposób. Ja osobiście No modlę się, żeby ta ewolucja się pojawiła bardzo, bardzo długo, żeby nie było to jakoś szybko, ponieważ jak widzę te osiemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt osiem strzelania, osiemdziesiąt osiem driblingu, pięć na pięć gwiazdek i low driveny, to ja sobie tylko i wyłącznie wyobrażam to, jaki będzie płacz podczas FUT Champions. No i prawdopodobnie do tej ewolucji mógłby, mógłby pasować też Benzema, który miałby bardzo fajnie zboostowane tempo, zboostowany dribbling, pięć na pięć gwiazdek i zboostowane strzelanie. E, zostawiam teraz na tym Dybali i przeczytam wam, co ta karta oczywiście by dostawała. Dostawałaby ona plus dwa do overalla, plus jedną gwiazdkę sztuczek i plus jedną gwiazdkę słabszej nogi, plus dziesięć do tempa, maksymalnie dziewięćdziesiąt dwa, plus sześć do strzałów, maksymalnie osiemdziesiąt osiem, plus trzy do driblingu, maksymalnie osiemdziesiąt osiem i plus złote low driveny, pod warunkiem, że karta ta aktualnie nie ma żadnego złotego playstylu z plusem, ponieważ jeżeli na przykład taki Dybala miał, miałby Game Changera złotego plus, a takiego ma na swojej zwykłej złotej karcie, no to wiadomo, że takich low drivenów z plusem już by nie otrzymał. Na pewno na dniach otrzymam kolejne informacje o tym, jakie będą jeszcze inne wymagania dla tej ewolucji, także pewnie w kolejnym odcinku, w czwartkowym albo w poniedziałkowym za tydzień, pokażę wam oczywiście już konkretne info, jakie te karty będą pasowały, ile ta ewolucja będzie kosztowała, ponieważ aktualnie takiej informacji nie ma i oczywiście jak potem ewolucję zainwestować. I oprócz tego oficjalna informacja o tym, że również ewolucja dla kart osiemdziesiąt sześć na środku obrony się pojawi, o czym wam pokazywałem przed chwilą, i póki co dostaliśmy informacje tylko i wyłącznie takie, że będą to karty maksymalnie osiemdziesiąt sześć, że będą musiały grać na S O i oczywiście, że będą musiały mieć maksymalnie osiemdziesiąt jeden tempa, które w bardzo prosty sposób możemy sobie teraz zastosować. Jeżeli sobie taki filtr ustawicie, to pokażę wam się potencjalne karty, które oczywiście mogą do tej ewolucji pasować i na przykładzie Konato, Konate powiem wam, ile ta ewolucja będzie dawała dla, dan-, dla danej karty. Będzie dawała plus dwa do overalla maksymalnie osiemdziesiąt osiem, plus jedną gwiazdkę słabszej nogi i plus złotego shopa, pod warunkiem, że dana karta nie będzie miała żadnego innego złotego playstylu wcześniej. Póki co innych informacji nie ma, na temat środkowego obrońcy jest bardzo mało info, także no można tylko i wyłącznie wróżyć z fusów. No i póki co prawdopodobnie wszystkie karty pokroju Pacho, y, Konate, Pavarda, Antoniego Rudigera i tak dalej, i tak dalej powinny pasować, ale oczywiście tak jak powiedziałem przed chwilą, wiecie o tym, że ewolucje są zmienne, także jeżeli chcielibyście inwestować, to róbcie to na własną odpowiedzialność, albo po prostu wbijcie na Discorda i tam wyczekujcie kolejnych informacji o tym, jakie konkretnie będą wymagania i oczywiście, które karty na sto procent będą pasowały. I jak już w temacie ewolucji jesteśmy, to wczorajsza ewolucja, powiem wam teraz, kogo moim zdaniem najlepiej wybrać. Mowa oczywiście o ewolucji dla prawego i lewego skrzydłowego, która wyszła i kosztuje sześćdziesiąt tysięcy coinsów. Jak widzicie, ona na Futbinie ma aktualnie osiemdziesiąt dwa procent lajków, co naprawdę jak na ewolucję, która jest płatna, jest bardzo, bardzo dużym procentem. Oczywiście najlepsze karty, które do tej ewolucji pasują, to między innymi Rashford, Antony, Salma Paralluelo, o której już dawno mówiłem, Cherki czy chociażby Doku, który również upgrade'uje się bardzo, bardzo ładnie. I jak widzicie, niby na Futbinie najlepszą kartą, która do tej ewolucji pasuje, jest Rashford, ale jak sobie tą ewolucję odpalicie, to zobaczcie, musielibyście tego Rashforda włożyć do kilku ewolucji, które już wygasły, żeby sobie tego, ewolu-, te, tego Rashforda końcowego zrobić. Także no moim zdaniem nie ma to żadnego sensu, ponieważ nawet gdyby ta ewolucja była dostępna, to musielibyście z nią rozegrać, nie wiem, trzydzieści czterdzieści meczy, żeby takiego Rashforda zrobić. Moim zdaniem mija się to totalnie z celem i najlepsze karty, które moim zdaniem, moim zdaniem do tej ewolucji pasują, jest to Salma, jest to Antony i jest to Doku. Oczywiście w każdym w tym wypadku robicie tylko i wyłącznie jedną ewolucję, nie musicie się bawić w jakieś inne karty, które po prostu tam no upgrade'ują wam się w któryś sposób przez kilka innych ewolucji. Bardzo fajną ewolucją jest też Danny da Costa, który może grać na środku obrony, także jak macie Ligę Bundesligę, to sobie możecie sprawdzić, ponieważ ta karta też wygląda świetnie, ale jak na przykład gracie, nie wiem, Cherkim po kilku innych ewolucjach, albo na przykład Estevao po kilku innych ewolucjach, albo nawet Conceição po innych ewolucjach, to sobie na ten temat zerknijcie, ponieważ może być tak, że jak tego Conceição macie, to może się okazać, że będzie on lepiej się upgrade'ował niż karty pokroju Salmy, czy karty pokroju Anthony'ego. Natomiast główny temat jest taki, czy wybrać właśnie Doku, czy wybrać Salmę i moim zdaniem wszystkie te karty wyglądają dobrze i najważniejsza kwestia jest taka, czy zależy wam na gwiazdkach i na jakim playstylu złotym wam zależy. Jak widzicie, Salma ma cztery na cztery gwiazdki i ma złotego Rapida, a na przykład taki Doku ma złotą fineskę, a na przykład Antony ma pięć na cztery gwiazdki i ma też złotego Rapida i szarą fineskę. Także tylko i wyłącznie kwestia tego i na jakiej karcie wam zależy. Moim zdaniem, gdybym ja osobiście miał wybierać kartę spośród tych trzech, wybrałbym Doku, ponieważ grałem jego informem i karta jest zajebista. Ja osobiście używam cały czas złotych finesek, także według mnie dla skrzydłowego i napastnika jest to playstyle najważniejszy. Prawda jest taka, że ta Salma nawet bez złotego Rapida będzie wam dobrze biegała i ten Doku nawet ze srebrnym Rapidem będzie zajebisty, także tutaj według mnie najbardziej istotne są strzały, czyli oczywiście fineski, ale najwięcej ludzi tą Salmę robi, ponieważ jest to karta mega zhypowana. Cały czas dużo ludzi używało jej kartę złotą, także wiadomo, że kartę po ewolucji będzie używało jeszcze więcej osób. I czy warto tą ewolucję ogólnie wykonać za sześćdziesiąt tysięcy coinsów? Moim zdaniem bez, znaczy, bez dwóch zdań tak. Jest to jedna z lepszych ewolucji, jaka, jaka ostatnimi czasy wleciała do gry. Także jeżeli macie Anthony'ego, Doku czy Salmę, to sobie po prostu zróbcie tą kartę, która wam do składu pasuje i czy zależy wam na pięciu gwiazdkach sztuczek, czy może na przykład na złotym Rapidzie. Natomiast jeżeli mielibyście jakieś inne karty, które do ewolucji pasują, to sobie też tą ewolucję wykonajcie, ponieważ ta ewolucja wygasa za bodajże dni czternaście, także tego czasu na zastanowienie, na zastanowienie jest jeszcze bardzo, bardzo dużo, ale im szybciej tę ewolucję zrobicie, tym oczywiście więcej ta karta będzie używalna, także ja osobiście polecam. No i szybka recenzja ostatnich S B C, dosłownie piętnaście sekund na każdą kartę, tak abyście wiedzieli, czy danego zawodnika warto wykonać. Na sam start Koeman, ponieważ dzisiaj w S B C powinien pojawić się Kounde i od tego Kounde wszystko zależy, ponieważ Koeman aktualnie kosztuje w okolicach trzysta pięćdziesiąt tysięcy coinsów i jak za tą cenę moim zdaniem kartę warto wykonać, ale poczekajcie na Kounde, ponieważ może się okazać, że Kounde będzie kosztował dokładnie tyle samo, a że karta będzie lepsza, także oczywiście poczekajcie. Natomiast sam Koeman sobie ma mega zbalansowane statystyki i dużo ludzi hypuje go przez to, że ma on fajne strzały, fajny dribbling, fajne podania, ale weźcie pod uwagę to, że jak robicie kartę środkowego obrońcy, to najbardziej powinno wam zależeć na tempie, sylwetce, fizyczności oraz obronie, także nie sugerujcie się tym, że Kounde ma fajne podania i fajny dribbling, ponieważ u środkowego obrońcy nie jest to aż tak bardzo istotne jak fizyka czy chociażby pace, także poczekajcie na Kounde i wtedy sobie porównacie, którą kartę warto wykonać. Oprócz tego Nkunku, którego moim zdaniem nie warto wykonać, jak za sto tysięcy coinsów karta po prostu jest słaba, jak na ten etap gry macie dużo lepsze karty, które pojawiły się na środek, na środek pola i były za tą cenę dużo, dużo lepsze, także według mnie Nkunku nie warto wykonać. I kolejne bardzo fajne S B C, czyli oczywiście upgrade zwykłej ikony, który aktualnie kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy coinsów. No i oczywiście w puli kart macie Nazario, macie Ham, macie Pele, Jairzinho, Ronaldinho, Maradonę i tak dalej, i tak dalej. I chyba nie muszę się powtarzać, że warto takie S B C wykonać, ponieważ na aktualnym etapie gry każdy z was foder powinien mieć. No i oczywiście takie S B C nie kosztuje dużo, a kart, które wam mogą pasować na, tak naprawdę do lutego, macie od groma, mm, także jak nie spróbujesz ani razu, to moim zdaniem tracisz bardzo dużo. Wiadomo, że kart, które są słabe, również jest bardzo dużo, ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije i jest to tylko i wyłącznie gra, także moim zdaniem jak nie spróbujesz, to po prostu pożałujesz. I na sam koniec match day pick pomiędzy Carlosem Alberto i Cafu. Z tych dwóch kart najlepszą opcją jest Carlos Alberto, ponieważ to S B C aktualnie kosztuje chyba pół miliona coinsów, jeżeli się nie mylę. Tak, dokładnie pół miliona coinsów, a Carlos Alberto kosztuje ponad bańkę pra-, praktycznie, także moim zdaniem jak się wahasz, to Carlosa Alberto sobie zrób. Jest to karta, którą pograsz i na środku obrony, i na boku obrony i będzie ona bardzo, bardzo solidna. I jak widzisz, mimo to, że S B C wyszło, jego cena nie spada, także moim zdaniem Carlos Alberto zdecydowanie polecam. No i odcinka nie przedłużam, widzimy się w czwartek. Oczywiście powodzenia w paczkach i wyczekujcie najlepszych ewolucji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, siemano!